Dzień dobry, tutaj Satsu i dzisiaj razem z Pawłem pogadamy o Titanfall. Zapraszamy! Została wydana 2 lata temu i trochę zamieszała na rynku gier. Spełniła marzenia niejednego gracza o połączeniu Call of Duty na ostrych sterydach, przemieszczaniu się płynnym i bardziej dynamicznym niż Mirror's Edge, z lekką szczyptą science fiction niczym z Halo i spadającymi z nieba czołgami na nogach. Wszystko zamknięte w jednej grze to właśnie Titanfall. Właśnie wyszła druga odsłona tego tytułu, więc przyjrzymy się, co zmienili i czy na lepsze. Co prawda Titanfall nie odniósł spektakularnego sukcesu, ale pokazał olbrzymi potencjał na serię, która może konkurować z tytanami FPS. Chyba największą zmianą pomiędzy pierwszą a drugą częścią jest właściwa kampania dla jednego gracza.
W oryginale mieliśmy do czynienia z dziwną hybrydą kampanii, która została wpleciona w rozgrywkę multiplayer. W moim przypadku nie pozwalało to w pełni skupić się na historii. Byłem bardziej zajęty bieganiem po ścianach niż słuchaniem dialogów postaci, które i tak niespecjalnie przykuwały uwagę. W sequelu wcielamy się w rolę żołnierza o imieniu Jack Cooper, który jest aspirującym pilotem. Niestety jego mentor, kapitan Lastimosa, umiera przed skończeniem jego szkolenia w trakcie ataku IMC. Psst, to jest zła organizacja. Tuż przed zgonem przekazuje mu jednak swojego osobistego tytana BT-7274. I tu przygoda się zaczyna. Nie chcę więcej spoilować samej historii. Dopowiem tylko, że kampania nie przewiduje jedynie biegania i strzelania, ale wpleciono w nią również platformowe łamigłówki, niczym z Portala i inne smaczki. Pomimo, że kampania nie jest długa, jest bardzo ciekawa i intensywna. Jest to zdecydowanie miły dodatek. Poza tym Respawn usprawnia prawie każdy aspekt w swojej grze. Kustomizacja została mocno poszerzona. Do tej pory do wyboru mieliśmy tylko 3 tytanów, teraz mamy aż 6. Każdy z nich niestety ma z góry ustawiony zestaw broni, ale można modyfikować zdolności. Wydaje się to na pierwszy rzut oka krok wstecz, ale każdy tytan ma unikatowe umiejętności i inną taktykę. Jeden ma nawet wielki miecz. Wow!
Zmieniono system z umiejętnościami taktycznymi. Jest ich trochę więcej niż w poprzedniej części, ale nie można ich zmieniać tak, jak to było poprzednio. Teraz mamy 7 typów pilotów z konkretnymi zdolnościami. Na przykład kamuflaż niewidzialności, sonar, hologram, zwiększona szybkość, uzdrowienie, zwiększona obrona czy grappling hook. Tak, dodali grappling hook. Mamy za to więcej dodatków, które możemy wybrać, a nawet finishery. I przede wszystkim mój ulubiony aspekt. Zostały dodane modyfikacje wizualne. Możemy w końcu stworzyć pilota i tytana, którzy pasują do naszej osobowości. Poza zmianą koloru kamuflażu możemy również zmienić kolor naszej broni, a nawet dodać rysunek na kokpit naszego tytana. Osobiście żałuję, że nie możemy zbudować swojego własnego mecha od podstaw, ale muszą mieć przecież coś do wprowadzenia w Titanfall 3. Mam nadzieję, że to zrobią.
Na sam koniec duży plus zarówno dla studia Respawn, jak i EA.
Brak Season Pass, żadnych ukrytych kosztów, wszelkie dodatkowe mapy i tryby mają być dodawane za darmo. Dzięki temu cała społeczność nie będzie podzielona jak przy pierwszej części. Aż trudno uwierzyć, że nie wydadzą żadnego płatnego rozszerzenia, ale jest to bardzo dobra wiadomość dla graczy, szczególnie przy dzisiejszych praktykach mikropłatności i ćwiartowania gry, a później sprzedawania jej w kawałkach.
Napiszcie w komentarzu, czy wy już biegacie w olbrzymich mechach i co sądzicie o wprowadzonych zmianach. Poza tym możecie wbić na kanał Pawła, link macie w opisie. Zajmuję się głównie rysowaniem i animacją, ale może znajdziecie coś dla siebie. Zapraszam. Pamiętajcie zostawić lajka i subskrybować kanał. Do zobaczenia!